No i wracamy do studia. Powiedz, że byś tak sobie pochodziła po polach i pośpiewała.
No pewnie, bardzo chętnie. Jeszcze przy okazji można wykonać zakwas buraczany, pierogi przyrządzić.
A śpiewać, pierogi, zakwas, multitask.
<laughs> Czyli okazuje się, że na Lubelszczyźnie są panie, kobiety wielu talentów. A z nami w studiu, drodzy państwo, kolejny gość. Dzisiaj rzeczywiście tak pozostajemy w temacie odżywiania.
Tak jest. Dookoła żywności, bo przed nami festiwal.
Tak, przed nami festiwal Witariada. Witamy pana bardzo serdecznie. Z nami pan Mariusz Budrowski, organizator tego festiwalu. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Odmładzanie na surowo. Pan już był gościem w naszym programie, więc już pan, no właśnie, nie raz, już pan przybliżał naszym widzom kulisy właśnie tego odmładzania, tego rodzaju diety.
Tak, nie raz.
Festiwal Witariada dla wszystkich, czy jednak dla wybranych, dla osób, które interesują się tym rodzajem odżywiania?
Ja myślę, że to jest dla wszystkich osób, które chcą zdrowo żyć, które chcą się świetnie bawić w gronie ludzi, którzy są pozytywni, bo Festiwal Witariada od początku ma takie założenie, że mamy się świetnie bawić, mamy się świetnie czuć, a przy okazji odżywiać się wibracyjnym jedzeniem. I takie jedzenie też będzie na Witariadzie.
Jedzenie wibracyjne to właśnie może jednak dla tych z państwa,
Tak. <laughs>
Wyjaśnijmy termin.
którzy nie oglądali tego wydania.
Tak, to jest po prostu energia, która płynie do nas z roślin, niezabitych ogniem, niezniszczonych temperaturą.
<laughs> Czyli po prostu surowe warzywa i owoce.
Surowe warzywa, owoce, ale oczywiście przygotowane w taki sposób, żeby nie było nudno i nie było monotonnie, tylko po prostu z różnymi sosami. Cała buzia od razu śliny, bo ja uwielbiam te smaki.
Mhm.
A żeby to było przygotowane też w taki podobny sposób do tego, jak wyrastaliśmy, czyli to są potrawy, które wyglądają tradycyjnie, natomiast nie mają na przykład mięsa, nie mają jajek, nie mają mąki, nie mają cukru, po to, żeby unikać tych
No i no to część
A to jest
rzeczy.
nasi widzowie mogą być przerażeni, tak.
trochę tak, tak właśnie.
Ja myślę, że to...
Jak ja wspominam moje dzieciństwo, to tam wszystkie te składniki były.
Oczywiście, tylko że chodzi o to, że chcemy przygotować, żeby to wyglądało podobnie i smakowało identycznie.
Mhm.
Chcemy pokazać, że można zamienić po prostu tradycyjne jedzenie w jedzenie odżywcze, wibracyjne, wysokoenergetyczne, takie, żeby uzyskać zdrowie i utrzymać to zdrowie przez wiele lat. Także tak żeśmy to zorganizowali. I Witariada powstała po to, żebyśmy mogli jak najwięcej osób zainspirować do tego stylu odżywiania. Żeby mogli przyjechać coś zjeść, żeby mogli posłuchać, dlaczego warto tak jeść. Żeby przy okazji mogli poznać historię ludzi, którzy tak się odżywiają i na przykład moją, <laughs> tak, lub innych uczestników, którzy wyjdą na scenę i opowiedzą swoją historię, jak oni zdecydowali się na takie odżywianie i jakich chorób się pozbyli, jak zrzucili kilogramy, jak ich życie się poprawiło.
Czyli na przykład historię pana.
No a przy okazji oczywiście zapraszamy przecudownych artystów, którzy grają nam wieczorami, no i też fachowców z dziedziny odżywiania, czyli ponad 30 prelegentów tak zwanych i wykładowców, którzy w tym roku wystąpią u nas, którzy będą opowiadać po prostu, dlaczego to jest wartościowe, jakie są badania, jakie są potwierdzenia w nauce, czy to jest dieta osób długowiecznych na przykład, czy w ten sposób można się na przykład odżywiać przez całe życie i tak dalej, i tak dalej. Także po to jest festiwal, żebyśmy mogli zainspirować innych.
Czyli i wiedza, i praktyka, jak rozumiem.
Absolutnie tak. No i przyjemność tak naprawdę skorzystania z darów natury.
Panie Mariuszu, to może przykład takiego dania, bo powiedział pan, że to są surowe warzywa i owoce, ale z drugiej strony to ma przypominać no, takie normalne, tradycyjne danie. Zatem,
My na przykład robimy kotlety. Kotlety, które wyglądają jak mielone. Mogą też wyglądać na przykład jak ala schabowe.
a z czego są te kotlety?
Głównie z orzechów. Orzechów włoskich, mogą też powstawać z migdałów czy jeszcze innych odmian orzechów, ale orzechy włoskie tutaj są takie najciekawsze do tego. Po prostu się je przez maszynkę do mielenia mięsa przerzuca. Powstaje z tego masa.
I ich się nie gotuje ani nie smaży.
Nie gotuje się, nie smaży. Suszy się w specjalnych maszynach do suszenia. Nazywają się one dehydratory. Takie suszarki po prostu kiedyś suszyliśmy grzyby, jakieś tam owoce. My tutaj po prostu suszymy te orzechy. Poprzez przyprawy, które dodajemy do tych orzechów, powstaje smak, który smakuje jak kotlet mielony. I tutaj przy okazji jedzenia takiego kotleta możemy jednocześnie uzyskać ten smak, te przyzwyczajenie, tą tradycję, która nam po prostu kubki smakowe szaleją z tego tytułu, a z drugiej strony możemy mieć jedzenie, które przede wszystkim nie będzie nas obciążać energetycznie, czyli nie będziemy obsiadać po takim jedzeniu, będzie nas to pobudzać do życia, a z drugiej strony jest taka szansa, że będą się cofać choroby.
A to właśnie zaraz...
Co zatem do takiego kotleta jeszcze się zastanawiam, czyli kotlet schabowy lub mielony z orzechów?
A wiesz co, a mnie interesuje ta przyprawa. Jak wygląda przyprawa o smaku kotleta mielonego?
Dobrze, to w takim razie właśnie przyprawa i co do tego?
Czym się posypuje mielone orzechy, żeby smakowały jak kotlet schabowy?
Trochę odpowiem przewrotnie. Jak smakuje mięso bez przypraw?
No tak, mdło.
No jak mięso.
<laughs> No właśnie, czyli tutaj jest kwestia tego, że to przyprawy decydują o tym, jakim wyciągamy smak z danego produktu, półproduktu, który mamy.
Może być mdłe.
Jeśli wykorzystamy te same przyprawy, to nadajemy ten smak. Dodatkowo oczywiście, czy to będzie jakiś czosnek, czy to będą jakieś płatki drożdżowe nieaktywne na przykład, różne inne przyprawy, których ja akurat tak naprawdę to nie znam, bo bardziej to się moja żona tym zajmuje i przygotowuje te posiłki. Ale coraz więcej osób w ten sposób przygotowuje swoje jedzenie, nie tylko w Polsce, ile na świecie.
No dobrze, to mówimy o osobach dorosłych, a co z dziećmi? Pytanie, czy to jest zdrowe i bezpieczne dla najmłodszych?
Absolutnie tak. Potwierdzone zostało, że dzieci w ten sposób mogą rosnąć bez chorób, mogą zachować zdrowe zęby, mogą rozwijać się bardzo dobrze i to są najczęściej najzdrowsze dzieci w swoim środowisku, ponieważ kiedy odstawimy pewne grupy pokarmów dla dzieci, takie na przykład jak nabiał, ja wiem, że to jest niepopularne, bo jak dzieci, skąd wapń, kości, <laughs> zęby i tak dalej, okazuje się, że tego wapnia jest bardzo dużo w roślinach i kiedy te dzieci przestają na przykład, ale też w zielonych, tak?
No tak, w strączkowych zwłaszcza.
Czy to będzie szpinak, czy to będzie jarmuż, tam jest mnóstwo wapnia i kiedy dzieci piją na przykład soki albo zjadają sałatki, to tego wapnia bardzo dużo pobierają. I te dzieci, kiedy odstawiają na przykład nabiał, czyli pokarm, który generalnie jest zaflegmiający, przestają chorować na tak zwane grypy, przestaje ciec z nosa. To jest dziwne, ale no, żeśmy troszeczkę Za daleko poszli w kierunku pokarmów przetwarzanych i te dzieci niestety z tego tytułu chorują. A tutaj wprowadzając takie odżywianie możemy wyprowadzić dzieci naprawdę z wielu poważnych chorób. No i dla dzieci przygotowujemy na Witariadzie specjalne miejsce. Jest to plac zabaw. W tym roku mamy prawie 500 dzieci, które tam będzie. Mamy opiekunów, mamy dmuchańce, mamy atrakcje. Dzieci przez 3 dni zapominają, na jakim świecie żyją. Rodzice mogą być pod sceną i słuchać wykładów, bawić się, a dzieci są zaopiekowane. Na to stawiamy, także chcemy, żeby dzieci od maleńkości rozumiały, że warzywa i owoce to jest dla nich życie.
Dobrze, na ile to jest medycyna czy żywienie alternatywne, a na ile to jest nauka?
To jest nauką już poparte, natomiast to jest historia medycyny, bo to Hipokrates powiedział, niech pożywienie będzie lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. Tylko my jakieś 100 lat temu przestaliśmy w ten sposób myśleć i zaczęliśmy wprowadzać dużo chemii do leczenia. Owszem, są leki, które łagodzą objawy. Jesteśmy w stanie połknąć tabletkę na ból głowy i mamy wrażenie, że ten ból głowy przestał. Natomiast jeśli chcemy faktycznie pozbyć się bólu głowy, żeby on nie nawracał, to warto poszukać właśnie drogi do jedzenia. Kiedy odżywiamy się w naturalny sposób, a nasz układ pokarmowy, uzębienie, to jak jesteśmy skonstruowani, naprawdę wskazuje na to, że jesteśmy bardziej roślinożerni niż mięsożerni. Myślę, że mięsożerności żeśmy się nauczyli w międzyczasie. To wtedy nasze ciało powraca do tak zwanej homeostazy, czyli równowagi. Wtedy choroby nie powstają w naszym ciele i wtedy można nazwać to pokarmem leczącym wręcz, czyli tak jak chciał Hipokrates. Ponad 150 lat temu w ten sposób jeszcze leczyliśmy się, korzystaliśmy czy to z ziół, czy właśnie z pokarmów. No i nie zjadaliśmy tyle przetworzonego jedzenia. Dzisiaj niestety jedzenie jest bardzo wysoko przetworzone i nawet jeśli nasi dziadkowie jedli mięso, no to na pewno nie w takiej formie jak my dzisiaj. I to naprawdę warto podkreślić. Kiedy odejdziemy od tego przemysłowego jedzenia, to nie potrzeba nam leków, nie potrzeba nam suplementów, bo natura wszystko przygotowała.
No dobrze, ale jak to wygląda pod względem finansowym? Bo pan mówi, żeby odejść od tego przetworzonego jedzenia. Tutaj akurat wy promujecie i owoce, i warzywa, ale z drugiej strony też takie świeże mięso bez antybiotyków, bo to też jest rzeczywiście plaga i problem dzisiejszych czasów. No to jest chyba po prostu drogie.
To znaczy warzywa i owoce są dużo tańsze.
Ach, też są teraz. Teraz już warzywa i owoce wcale nie są takie tanie.
Tak, ale no powiem tak, na przykład jeśli mielibyśmy porównać kilo za kilo, no to kilogram marchewki kosztuje 3,50 na przykład, tak?
<laughs>
A za 3,50 jednak mięsa się nie kupi, chyba że w jakichś super, hiper promocjach, gdzie tam sklep dopłaca kupę pieniędzy do tego. Natomiast nawet najgorsza marchewka jest 100 razy lepsza od kawałka tego upieczonego mięsa na talerzu. Powiem dlaczego. Dlatego, że po pierwsze używamy do tego olejów, olejów roślinnych do smażenia, które są wysoko rakotwórcze, bo mięsa raczej nikt na surowo nie zjada. Może tatar gdzieś tam przy okazji jakiegoś wesela. Ja też tak jadłem, także wiem, jak to mniej więcej się odbywa. Musimy to usmażyć, musimy to upiec, czyli generalnie zniszczyć białko ogniem. Wystarczy sobie pomyśleć przez chwilkę i Nie wiem, porównać, wsadzić inaczej może. Jeśli byśmy wsadzili rękę do ognia i podtrzymali ją tam przez 5 minut, no to jak ta ręka będzie wyglądała? No raczej zostanie nam kikut. A my wkładamy mięso, czasami nawet na 20 minut do tego ognia i oczekujemy, że to będzie dalej wibracyjne, wysokowibracyjne jedzenie. One owszem smakuje, bo jest przyprawione. One owszem wydaje nam się, że odżywia nas, bo czujemy się pełni i tak dalej, ale nasze ciało niestety nie jest tak skonstruowane i to naukowcy potwierdzili, żeby pobierać dużo składników odżywczych z tego mięsa. Ja oczywiście jestem stronniczy, bo ja w ten sposób odżywiam się od 12 lat. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że wiele osób powie, no ale jak to, jak to? Ale naprawdę jest wiele badań. Myślę, że najważniejszym badaniem, które już od lat jest potwierdzającym, że warto odstawić mięso, jest badanie na osobach, które miały problemy kardiologiczne. I w momencie, kiedy odstawiają pokarmy odzwierzęce i wprowadzają pokarmy roślinne, to cofają sobie miażdżycę. I to jest jedyna dieta, którą udowodniono naukowo, że jest w stanie cofnąć choroby układu krążenia. Także myślę, że warto przetestować chociaż na chwilę.
Na pewno warto się zapoznać z takim rodzajem odżywiania.
Tak jest. I tu stawiam
Bardzo dziękujemy panu za rozmowę.
festiwal Witariada.
Tak, pan Mariusz Budrowski, organizator tego festiwalu, profil Odmładzanie na surowo.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, pora nastawić się na dobry dzień. Wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce. A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce.